Witajcie w trzecim odcinku podcastu Bez Briefu, nagrywanego po godzinach w biurze agencji Opus B. Ja nazywam się Robert Kochan, a moim gościem jest dziś niezwykle pozytywna osoba, dobry duch naszej agencji, ale przede wszystkim świetna specjalistka od marketingu cyfrowego, czyli Kasia Brożyna, digital managerka w Opus B. Cześć Kasia, miło mi Cię gościć w kolejnym odcinku naszego podcastu.
Cześć! Robert, zapomniałeś jeszcze powiedzieć, że jestem najwierniejszą fanką naszej serii podcastów. <laughs> Nie mogłam się doczekać, aż tutaj wystąpię.
Tym bardziej miło mi Cię gościć. No słuchajcie, razem z Kasią porozmawiamy sobie dziś o TikToku, jego fenomenie oraz o tym, jak zmienił on podejście użytkowników do konsumpcji materiałów wideo, ale też, można powiedzieć, współczesną branżę reklamową. No ale zacznijmy może od początku. Kasia, gdybyś miała wytłumaczyć takiemu boomerowi jak ja, czym jest TikTok, dlaczego jest tak popularny, do czego służy oraz kto i jak z niego korzysta, to co byś powiedziała?
Jakbym miała wytłumaczyć boomerowi, czym jest TikTok, to powiedziałabym, że jest to takie coś do scrollowania. I to w zasadzie dobrze podsumowuje to, czym TikTok jest. Natomiast już tak całkiem poważnie, to po prostu chińska aplikacja służąca głównie do rozrywki. Jakby część osób klasyfikuje ją jako aplikację społecznościową i oczywiście mnóstwo elementów społecznościowych tam jest. Natomiast ktokolwiek zainstalował TikToka i miał z nim do czynienia, wie, że ta aplikacja służy przede wszystkim rozrywce. Też zdarza się, szczególnie w rozmowach z klientami, że o TikToku mówi się jako o tej aplikacji, gdzie dzieci tańczą. Natomiast już jesteśmy dawno, dawno za tymi czasami. Tutaj mówimy o czasach może, nie wiem, dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące osiemnasty, kiedy ta aplikacja faktycznie do tego służyła. <laughs> Nawet pamiętam, miałam kiedyś taki konkurs z jednym z klientów F M C G, gdzie trzeba było nagrać jakiś śmieszny filmik, historię z produktem i właśnie wtedy bardzo dużo zgłoszeń przychodziło, jeszcze wtedy z Musical.ly, tak, bo TikTok wykupił amerykański Musical.ly. Właśnie dużo zgłoszeń przychodziło z tej aplikacji, fajnych, zmontowanych, kreatywnych filmików i faktycznie były one przesyłane przez młodzież. Natomiast teraz wygląda to zupełnie inaczej. Zresztą bardzo polecam zainstalować sobie TikToka i zobaczyć, co tam jest teraz. Przede wszystkim jest to aplikacja, gdzie spotkamy się po prostu z ogromem treści, z nieprawdopodobnym ogromem treści, które bombardują nas w bardzo szybkim czasie. Nie wiem, czy miałeś możliwość <laughs> zainstalowania sobie TikToka?
Tak, zainstalowałem, no i rzeczywiście Tych treści jest tam sporo, już w zasadzie po samej instalacji um, TikTok podrzuca nam, tak, jakby materiały, które mogą nam się spodobać. No i jest ich, powiem Ci, bardzo duża różnorodność od zwierzątek, tak, przez różnego rodzaju poradniki, lifehacki i tak dalej. Troszkę poszukałem, natomiast nie powiedziałbym, że jestem tutaj jakimś TikTokowym wyjadaczem. Dopiero stawiam swoje pierwsze boomerskie kroki na tym narzędziu.
To jest też tak, że TikTok nowych użytkowników właśnie bombarduje dużą różnorodnością treści, ponieważ chce zbadać, co użytkownikowi się najbardziej podoba. Teraz nawet um, dzieje się coś takiego, czego nie zauważyłam wcześniej, natomiast jeżeli polubię jakiś filmik, to kolejny, który mi się wyświetli, jest dokładnie z tej samej kategorii. Albo na przykład, jeżeli u konkretnego twórcy um, weszłam w interakcję z jakimś typem jego wideo, to nie wyświetlają mi się wszystkie jego wideo, tylko ten konkretny typ. Czyli ktoś robi, nie wiem, content komediowy, ale zaraz opowiada o swoim życiu i jeżeli ja weszłam w interakcję z jego kontentem komediowym, to najprawdopodobniej kolejny film, który zobaczę, to będzie jego kontent komediowy. Odkryłam to w sumie przez przypadek, jak byłam ciekawa, co u danego twórcy i zobaczyłam, że jest tam mnóstwo filmików, które mi się nie wyświetliły. I wtedy dopiero mogłam odkryć całe spektrum jego twórczości. Także tutaj widzimy, że ten algorytm TikToka um, faktycznie intensywnie nas eksploruje.
No właśnie, słuchaj, o ten algorytm teraz chciałbym Cię zapytać, no bo wydaje się, że to narzędzie całkowicie zmieniło skalę postrzegania dobrych zasięgów, jeśli chodzi o treści właśnie. I to, co wydaje się niemożliwe do osiągnięcia na innych platformach mediów społecznościowych bez odpowiedniego właśnie wsparcia mediowego, na TikToku nie jest niczym wyjątkowym. Na pojedyncze filmy potrafią zyskać nawet milionowe zasięgi w krótkim czasie. Czy potrafiłabyś nam wyjaśnić, na czym polega ten fenomen właśnie tego algorytmu?
To jest faktycznie coś, co bardzo zachęca szczególnie mniejszych twórców do wejścia na TikToka. Zresztą nie pojedyncze są sytuacje, gdzie ktoś wieczorem wrzucił TikToka, jakby zwykła osoba, nie influencer, po prostu czymś się zainspirował, zrobił coś śmiesznego, pokazał coś, co go wkurza i rano właśnie obudził się z milionowymi zasięgami i stał się sławny. Takim przykładem może być na przykład pani, która <laughs> spędzała wakacje w Stegnie. Nie wiem, czy słyszeliście, ale już pół internetu o tym pisze, łącznie z mainstreamowymi mediami, że teraz wszyscy pozdrawiają ze Stegny. Otóż ta pani już w sumie starsza, ona chyba była po pięćdziesiątce, czy, czy może nawet starsza, po prostu nagrała TikToka, że jest w Stegnie, pozdrawia ze Stegny, że jest to polskie morze i Stegna, Stegna. Wszyscy zaczęli nagrywać do tego dźwięku, robić remiksy. Nie wiem, czy piosenka już powstała, czy nie. Na pewno, natomiast jeżeli nie, to na pewno powstanie. No i ta pani, która nagle stała się tak popularna, nawet jedno z mediów podało jej imię i nazwisko, po prostu usunęła ten filmik. Ona nie chciała tej atencji, tego szybkiego wiralu, którym się stała, po prostu najprawdopodobniej się nie spodziewała, że tak się stanie.
No i cóż, wielu twórców zachęconych właśnie tego typu sukcesami w zasadzie w jeden dzień czy przez jedną noc próbuje swoich sił na TikToku. Bardzo dużo młodych osób, bardzo dużo osób, które latami próbowały zbudować sobie audiencję na Instagramie, tym jest skuszona przez TikToka. Ja na przykład obserwuję na Instagramie dziewczynę, która, nie wiem, od pięciu lat robi bardzo fajny lifestyle'owo, podróżniczo, piwny content. No i przez te pięć lat na Instagramie uzbierała siedemnaście tysięcy followersów. Jej filmy, no nie wiem, nie przekraczały pięć, sześć tysięcy wyświetleń. Natomiast po wyrzuceniu fajnych treści na TikToka okazało się, że mam milionowe zasięgi. Jakby na Instagramie nie było to wcześniej możliwe. TikTok po prostu bardzo mocno promuje treści, które są angażujące dla użytkowników, które na przykład obejrzymy kilka razy, które komuś wyślemy, które zapiszemy, które polajkujemy. Promuje po prostu je bardziej niż samego twórcę, który może być maleńki, po prostu może, TikTok może dać szansę każdemu. Aczkolwiek też troszeczkę się to zmienia, ponieważ im więcej osób pojawia się na TikToku, tym mniejsze możliwości wybicia się, ponieważ mamy większą konkurencję. Zresztą dużo, dużo większych twórców od dłuższego czasu skarży się na to, że faktycznie te TikTokowe zasięgi trochę im zaczęły spadać, aczkolwiek nadal jest to platforma bardzo atrakcyjna i bardzo przyciągająca twórców.
No właśnie, ja się gdzieś tam nad tym zastanawiałem, bo mam wrażenie, gdzieś tam sięgając pamięcią do lat ubiegłych, że większość tych portali społecznościowych właśnie zaczynając mocno wspierała budowanie zasięgów takich organicznych, natomiast z czasem im bardziej się rozbudowywały, to te zasięgi spadały na rzecz e, jakiejś takiej monetyzacji ich, tak, że te portale chciały jakby zarabiać na tym, żeby te zasięgi budować, no i rzeczywiście mocno ograniczały te, te organiczne zasięgi, zniechęcając do siebie powoli gdzieś tam twórców kontentu. I właśnie chciałbym zapytać, czy twoim zdaniem TikTok jakby będzie przechodził podobną drogę, czy teraz jesteśmy jakby na tym etapie, czy już może zaraz po etapie tego piku, jeżeli chodzi właśnie o taki zasięg organiczny i to już teraz będzie tylko spadać na rzecz właśnie jakichś takich płatnych promocji, wspierania tego zasięgu, czy to jest jednak zupełnie inna droga?
Jeżeli chodzi o dalszą drogę, to ciężko mi to przewidzieć, bo nie wiem, na przykład ostatnie zmiany, które obserwujemy chociażby na Instagramie, są podyktowane tym, że właśnie mamy konkurencję ze strony TikToka, więc być może jak pojawi się w przyszłości jakaś konkurencja dla TikToka zupełnie nowa, to on wtedy też będzie musiał podjąć kroki, żeby trochę się dostosować do świata, jaki będziemy mieli wtedy. Natomiast myślę, że to jeszcze nie jest szczyt, bo TikTok Za pierwszy kwartał, kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego jest najczęściej pobieraną aplikacją. Z tego, co, z tego, co pamiętam, to został pobrany sto siedemdziesiąt pięć milionów razy i jeszcze, jeszcze po prostu musimy zobaczyć, aż, aż ten rynek się nasyci. Na pewno w Polsce jest jeszcze bardzo duże pole do rozwoju TikToka, dlatego że o ile młodsze osoby są z nim zapoznane, to osoby starsze, czyli nie wiem, załóżmy po dwudziestym piątym roku życia czy po trzydziestym roku życia, wciąż nie stanowią dużej grupy. Natomiast nie ma co ukrywać, no TikTok się starzeje. Przykładowo w Stanach czy w U K osoby od trzydziestego do pięćdziesiątego roku życia stanowią około czterdzieści procent użytkowników TikToka, więc myślę, że u nas też to będzie szło w tym kierunku. Z jednej strony będzie się tak działo, dlatego że im więcej osób o tym słyszy, tym więcej chce wypróbować, a z drugiej strony im więcej jest twórców starszych, tym więcej takiego kontentu bardziej interesującego dla starszych osób tam jest. W związku z czym to miejsce na rozwój moim zdaniem cały czas jest i to na pewno nie jest koniec.
No, ciekaw jestem, czy kiedyś będzie tak, że to właśnie TikTok stanie się boomerski, a jego miejsce zajmie jakiś inny młodszy brat. Tak zwykle wygląda kolej rzeczy. Natomiast no, póki co te zasięgi TikTokowe wyglądają często fenomenalnie, tak? Tak jak mówisz, one mają, niektóre z tych treści mają mocno wiralowy charakter, zdobywają no, fantastyczne numery i te możliwości, jakie daje TikTok, zdają się jakby zupełnie zmieniać reguły marketingowej gry. Jednocześnie za jego przyczyną zmienia się też podejście użytkowników, między innymi do konsumpcji materiałów wideo. No i czy mogłabyś nam nieco więcej właśnie o tych zmianach powiedzieć i o tym, z czym one się wiążą?
Tak, no TikTok wywodzi się z krótkiej formy wideo. Wcześniej były to filmiki kilkunastosekundowe, później doszliśmy do minuty, teraz nawet dziesięciominutowe filmiki można na TikToka wgrać. E, natomiast przede wszystkim TikTok, tak jak powiedziałam wcześniej, stawia na rozrywkę. Można, można sobie przykładowo wejść na Facebooka do zakładki wideo, nie wiem, czy kojarzysz taką zakładkę, ale jest, obok głównego feedu jest taka ikonka, gdzie można kliknąć i też jest feed jedynie wideo. Natomiast porównując feed wideo Facebooka i, i, i ten feed TikToka, możemy zauważyć, że, że są to kompletnie inne treści, ponieważ Facebook, tak mi się wydaje, po prostu ma inną bazę naszych zainteresowań, czyli no w moim przypadku, gdzie śledzę dużo treści reklamowych, dużo treści związanych z popkulturą, e, dużo treści związanych, nie wiem, załóżmy z tworzeniem wideo, to wyświetlają mi się właśnie tego typu newsy. Newsy związane z gwiazdami, newsy związane z craftingiem, z montażem wideo, różne takie inspiracje.
Natomiast TikTok podszedł do mnie zupełnie na świeżo i przedstawiając mi szerokie spektrum jakby potencjalnych zainteresowań, wybadał, co mi się podoba. W związku z tym mój feed jest kompletnie inny. Jest mnóstwo kontentu komediowego, mnóstwo odgrywania scenek, bardzo dużo TikToków związanych, nie wiem, ze spacerami do lasu, z takim mindfulness, z, z rzemiosłem czy z grami komputerowymi. Po prostu wydaje mi się, że TikTok bardziej pasywnej postawy wymaga od konsumentów, bo sam jest w stanie podać jakby taki wachlarz treści, z których no ja w zasadzie mogę sobie wybrać, tak? Na Facebooku bardziej aktywnie musiałam na przykład wymyślić, hmm, interesuję się na przykład marketingiem, to może polajkuję taki fanpage, być może dołączę do takiej grupy, tak? Więc ten Facebook tak mnie nie badał. Dopiero teraz może zaczyna to robić, dlatego że te algorytmy się zmieniają i to zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku mamy te treści polecane, które potencjalnie w mojej grupie wiekowej, do mojej płci by się sprawdziły, natomiast to nie jest ten level. Także tak, zmienia się ten sposób konsumpcji. Wydaje mi się, że jest dużo bardziej pasywny. To już nie jest tak, że po prostu rozdajemy lajki na prawo i lewo, tak jak to było, nie wiem, w takich złotych czasach Facebooka, gdzie tylko patrzyliśmy po prostu na te kciuki w górę, ponieważ TikTok też bada dużo więcej um, parametrów. Oczywiście gdzieś na Facebooku również mamy, nie wiem, obejrzenie kilkusekundowe wideo i tak dalej, to też jest liczone jako zaangażowanie. Natomiast TikTok robi to od jakby zupełnie innej strony. Nie wymaga żadnego wysiłku od nas, oprócz tego, żebyśmy po prostu scrollowali od czasu do czasu, tapnęli w ten ekran. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, myślę, że ten attention span mimo wszystko się jeszcze bardziej skrócił, tak? Ponieważ jeszcze jakiś czas temu rozmawialiśmy o tym, że nie wiem, w pierwszych pięciu sekundach musi się pojawić ważny komunikat, w pierwszych trzech sekundach. A teraz wydaje mi się, że jest to po prostu pierwsza sekunda. Tych treści jest tyle, że nie jesteśmy w stanie um, jakby zeksplorować każdego tematu, tak? Także ta pierw-, pierwsza sekunda, gdzie, nie wiem, zaintryguje nas czy kadr, czy wypowiedź danej osoby, będzie decydujące dla tego, dla, dla danego filmu. Teraz rzadko w zasadzie spotyka się twórców TikTokowych, którzy zaczynają filmiki tak jak dawniej influencerzy czy influencerki na YouTubie, czyli cześć kochane, dzisiaj opowiem Wam o, no to już przecież dawno się człowiek znudzi i po prostu przeskroluje to dalej. To musi być bardziej chwytliwe już od samego początku.
Okej, rozumiem. No, zwłaszcza przy tej rosnącej, jak mówisz, liczbie pobrań i rosnącej ciągle liczbie użytkowników i tej konkurencji kontentowej, o której wspominałaś, rzeczywiście, jeżeli chcemy tą uwagę odbiorcy zdobyć, nie stracić go, właśnie przywiązać go do siebie, no to chyba to zainteresowanie już, już od startu powinno mu towarzyszyć, więc jak najbardziej to rozumiem. Tutaj właśnie rozmawialiśmy sobie o tych zmianach, jeżeli chodzi o konsumpcję wideo, ale co ciekawe, Ta zmiana odbywa się też na poziomie wyszukiwania informacji przez użytkowników, bo ostatnie badania, które czytałem, pokazują, że coraz więcej z nich zaczyna też traktować TikToka jako taki substytut wyszukiwarki internetowej. Ostatnio opublikowany został nawet raport, zresztą przez Google, jeśli się nie mylę, wedle którego już około czterdzieści procent młodych ludzi szuka na TikToku lokali gastronomicznych, zamiast sprawdzić opinię na ich temat i lokalizację w wyszukiwarce internetowej właśnie. No i czy mogłabyś powiedzieć nam nieco więcej o tym zjawisku, no i o tym, jak ekspansja TikToka odbija się na innych mediach, ale i całej branży reklamowej również.
Tak właśnie też sobie myślałam o tym, o tym Google. Zastanawiałam się, z czego może to wynikać. I wydaje mi się, że TikTok w przeciwieństwie do Google dostarcza informacji, jak w danym miejscu jest. Jeżeli wejdziemy w relację w TikToka, nie wiem, który opowiada przykładowo o jakiejś krakowskiej knajpie, to będziemy mieli takie look and feel, takie same smaczki, co tam jest najfajniejszego. Natomiast, no cóż, z recenzji Google dowiemy się głównie, czy się nie zatrujemy, czy zostaniemy obsłużeni w czasie, ile ludzie zapłacili, czy, czy, czy była miła obsługa, tak? To jest jakby inny poziom doświadczenia. Dodatkowo wyszukiwarka TikToka działa coraz lepiej. Kiedyś pamiętam, że wyszukiwałam, nie wiem, konkretne hasztagi, a teraz faktycznie już nie prowadzę researchu takiego, powiedziałabym, reklamowego, czy pod przetargi, czy pod inspirację, nie prowadzę go w Google, czy na LinkedInie, bo LinkedIn też jest kopalnią inspiracji, kopalnią kampanii. Natomiast ta wyszukiwarka działa na tyle dobrze, że w zasadzie na każdy temat, czy wpisując nazwę produktu, jesteśmy w stanie w bardzo krótkim czasie znaleźć interesujący nas content. No i też stwierdzam, że te wyszukiwania są dość trafne, więc wydaje mi się, że dlatego jest to, będzie to konkurencja, bo jakby oferuje trafne wyniki i inny rodzaj doświadczenia. Myślę też, że ponieważ jest to taki pasywny styl konsumpcji tego medium, to też trochę TikTok będzie pełnił taką funkcję jakby newsroomu. Ja spotkałam się z tym, że nie wiem, w momencie, kiedy w Polsce przykładowo odbywał się strajk kobiet, czy później mieliśmy wojnę na Ukrainie, to wiele osób w ramach takiej codziennej prasówki oglądało sobie relację Make Life Harder, tak? Oni na bieżąco komentowali tę sytuację, użytkownicy na bieżąco wysyłali im, nie wiem, zdjęcia ze swoich miast, co się dzieje, albo z granicy, albo, nie wiem, zbiórki, gdzie można było się zaangażować i jakoś pomóc. Natomiast zauważ, że to też trzeba było jakby bardziej intencjonalnie sobie znaleźć, tak? Po prostu jeżeli wchodziłeś kilka razy dziennie na Instagrama, to być może gdzieś na początku w relacjach wyświetlał Ci się Make Life Harder. Natomiast wchodząc na TikToka, TikTok już wie, że jest to temat wiralowy to masz dużo większy zakres tych relacji, ponieważ masz te relacje z większej ilości źródeł. Czyli jeżeli mieliśmy temat wojny czy wsparcia uchodźców, to tego kontentu pojawiało się bardzo dużo i nawet jakby bez tego, bez wyszukiwania już mogłeś wiedzieć, co się dzieje na świecie. Podobną sytuację obserwujemy teraz, kiedy w Stanach Zjednoczonych będzie się zmieniało prawo odnośnie aborcji. Również jakby na całym świecie ludzie bez wyszukiwania tej informacji, bez wchodzenia do, do internetu, do innych źródeł, już są w stanie się o tym dowiedzieć. Czyli tutaj widzimy też jakby ten taki jakby informacyjny potencjał TikToka, no i oczywiście też fake newsowy potencjał, tak? Nie zapominajmy o tej drugiej stronie. O ile Facebook już to przerabiał, tak? Musiał wprowadzić odpowiednie polityki, to TikToka to dopiero czeka. Bo rozgadałam się na inny temat. <laughs>
Nie, nie, w porządku, to jest bardzo ciekawe, no bo rzeczywiście słyszałem o tych fake newsach, że one są na TikToku jednak często obecne i że wystarczy tak naprawdę no, chwila kontaktu z tym medium, żeby właśnie natknąć się na, na tego typu fake news, więc to jest temat bardzo ciekawy. Proszę, kontynuuj.
No tak, no niestety o ile użytkownicy TikToka są mega wyczuleni na reklamę, oczywiście też, też jakby badania pokazują, że użytkownicy TikToka również jakby mają mniejszy problem z tą reklamą, szczególnie jeżeli jest to jakiś fajny, natywny content twórcy, który jest wpisany w to, co on robi na co dzień, to często nawet bardzo doceniają takie współpracę z marką. To już wydaje mi się, że nie są tak mocno wyczuleni na fake newsy. Na Facebooku dzięki wielu kampaniom informacyjnym dużo osób jest już w stanie stwierdzić, co jest fake newsem lub co potencjalnie może być fake newsem. Uczymy się szukać źródeł, uczymy się pytać. Natomiast cóż, na TikToku, nie wiem, czytając komentarze często pod filmami, które, nie wiem, wyrażają opinię na jakiś temat, czy właśnie podają jakieś newsy, jakby tej dyskusji tak mocno nie widać. Niestety, myślę, że to jeszcze jest dosyć długa droga.
Jasne. Słuchaj, chciałbym Cię tutaj zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo gdzieś tam natknąłem się na taką informację jeszcze, wracając do tych lokali gastronomicznych, o, o których tutaj wspomniałem w pytaniu. Przeczytałem gdzieś, że to jest też troszkę konsekwencja zmiany pokoleniowej, z jaką mamy do czynienia, że kiedyś, kiedy właśnie wyszukiwaliśmy na przykład restaurację, to zależało nam na tym, żeby znaleźć miejsce, w którym będzie fajna obsługa, w którym zjemy smacznie, w którym ceny będą niewygórowane. Natomiast podobno dzisiaj młodzi ludzie, którzy jednak w dużej mierze częściej korzystają z TikToka, bardziej szukają miejsc, na przykład w których jadają ich ulubieni celebryci i tam niekoniecznie zależy im na tym, żeby to było jakieś szczególnie pyszne na przykład, natomiast właśnie, żeby to było dokładnie to samo miejsce, gdzie, gdzie ich idole, gdzie właśnie osoby, które śledzą, gdzie się właśnie stołują.
No to jest ciekawe. Co do celebrytów to nie wiem. Natomiast ja y, osobiście tutaj i, i znam i obserwuję przykładowo takich krakowskich foodie, tak, y, influencerów, raczej mikroinfluencerów, którzy robią content tutaj z krakowskich restauracji i przyznam sama, że bardzo chętnie odwiedzam te lokale, które oni polecają. Jeżeli pokażą y, fajną relację, to bardzo chętnie się tam wybieram. Zresztą często od nich dowiaduję się o jakichś nowościach, o otwarciach, o zmianie menu. Akurat ta tematyka mnie interesuje. I dla mnie jakby tą zmianę pokoleniową widać od trochę innej strony. Myślę, że to bardziej knajpy zaczynają się dostosowywać. Robią fajne pomieszczenia, które będą super wyglądać na filmie. Robią neony, które też dobrze wyglądają i na filmach, i na zdjęciach. Robią ścianki, gdzie można sobie zrobić fotkę. Nareszcie jest oświetlenie w restauracjach, bo często było mega ciemno, nie dało się zrobić dobrego zdjęcia tego jedzenia. I teraz się to po prostu zmienia. Zmienia się, zmienia się też podejście gastro.
To jest bardzo ciekawe, co mówisz. Rzeczywiście, zwłaszcza w Krakowie, w miejscu, gdzie bardzo dużo knajp jednak działa też w podziemiach, to, to z tym oświetleniem bywało często kiepsko. No ale właśnie, tutaj pokazałaś nam kilka takich zmian, jakie się, jakie się dokonują też właśnie na poziomie na przykład lokali gastronomicznych. Jeżeli ktoś taki lokal prowadzi i tego typu zmian u siebie nie wprowadził, to, to zachęcamy do tego, bo można na tym, jak widać, tylko i wyłącznie zyskać nowych klientów. No ja właśnie gdzieś tam na koniec chciałbym Cię jeszcze poprosić o kilka rad dla naszych słuchaczy, którzy być może boją się wykorzystywać to narzędzie, jakim jest TikTok, albo nie wiedzą, czy, czy ono jest dla nich, czy może dla ich marki. Co byś poradziła takim ludziom?
No ja często, tak jak powiedziałam wcześniej, spotykam się z poglądem, że na przykład nie ma tam naszej grupy docelowej, że jest to aplikacja dla dzieci, gdzie, gdzie po prostu jest content typowo taneczny. Tak jak mówię, się to dawno zmieniło i taki, takim osobom poleciłabym, żeby po prostu pobrały TikToka i zobaczyły, co tam jest. Wystarczy, nie wiem, moim zdaniem tydzień, dwa potestować, żeby sprawdzić po prostu, co TikTok oferuje. Oczywiście nie namawiam, dlatego że jakby różne są strategie, niektórzy wolą działać bardziej zachowawczo. Natomiast są marki, które udowodniły, że da się na TikToku odnieść sukces. Bardzo polecam odwiedzić profil Duolingo, gdzie bohaterem TikToka jest ich zielona sówka, która ma swój własny charakter, która realizuje trendy. Naprawdę bardzo fajnie prowadzony jest ten profil. Bardzo polecam polski profil Rossmanna. Tam możemy jakby podejrzeć kulisy pracy w Rossmannie, jakby w samej drogerii, kulisy pracy z klientami. Rossmann też super wykorzystuje trendy, faktycznie jest to zrealizowane bardzo komediowo i bardzo rozrywkowo. Sama uwielbiam ich oglądać. Słynnym, w sumie już często cytowanym profilem, ale jeżeli ktoś jeszcze nie ma TikToka, to koniecznie musi odwiedzić profil Ryanaira, który też na bieżąco komentuje, śledzi trendy również w sposób komediowy. No tak jak mówię, jest to platforma rozrywkowa, więc komedia to jest temat numer jeden, aczkolwiek nie jedyny. Także proponowałabym po prostu zamiast jakby kierować się pewną taką ogólną opinią, sprawdzić tego TikToka. To jest pierwsza rzecz. Wiem też, że wiele osób obawia się kosztów związanych z prowadzeniem TikToka, bo faktycznie już jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że no nie wiem, na Instagrama no to nie wrzucimy zdjęcia z telefonu albo nie wiem, fotki zrobionej z ręki, tylko to musi być już sesja zdjęciowa, plan zdjęciowy, dwudniowy, trzydniowy, filmiki zmontowane na wyższym poziomie z postprodukcją, no niemalże jakość telewizyjna. Natomiast na TikToku przede wszystkim liczy się świetny pomysł i realizacja tego pomysłu w taki sposób, żeby był on zrozumiały. Jaką techniką my to będziemy robić? Czy będą to papierowe wycinanki, czy będziemy rozmawiać jedną dłonią z drugą dłonią? Nie ma to kompletnie znaczenia. Po prostu powinniśmy uwolnić się od tej formy i postawić na treść. Tak bym powiedziała. No jeszcze jeżeli mogłabym cokolwiek innego tutaj doradzić, to nie czekałabym jednak, aż TikTok się zestarzeje, tak? Bo to nastąpi. Teraz jest mała konkurencja, marek jest stosunkowo niewiele i wciąż możliwe są zasięgi organiczne. I cóż, im, im będzie więcej marek, im będzie tych treści reklamowych więcej, tym bardziej użytkownik będzie już znieczulony na te treści i trzeba będzie już naprawdę gimnastykować się, żeby kogoś zainteresować. Więc myślę, że jeżeli być na jakiejś platformie, to raczej wcześniej niż później. No, Facebook nie pamiętam, ile lat temu wystartował, ale no jak wiemy, nowe popularne aplikacje społecznościowe nie pojawiają się każdego dnia, więc to jest tak naprawdę duża szansa, żeby chociaż to wypróbować. No jest wiele takich polskich marek, które stawiają swoje pierwsze kroki na TikToku, chociażby Frugo czy Grześki, które, które gdzieś próbują albo tworzyć wiralowy content, albo współpr- zaczynają współpracę z influencerami. Teraz Tymbark już kolejną akcję na TikToku, w zasadzie wczoraj ją odpalili, konkurs, w którym zrobili fajny efekt A R. Zatrudnili, zatrudnili Jeleniewską, czyli no jedną z najbardziej takich popularnych tiktokerek polskich. No i zobaczymy, jak to pójdzie, no bo dzisiaj jak sprawdzałam, to w zasadzie same bardzo młode osoby się tam zgłaszały, nawet nie wiem, czy, czy mają ten wiek, który pozwala na korzystanie z TikToka, ale no jest to dopiero pierwszy dzień, więc na pewno będę obserwować, jak im idzie, bo poprzednia kampania TikTokowa poszła im świetnie, naprawdę. Więc jestem ciekawa też efektów tej kampanii.
No widzisz, powiedziałaś, że nie namawiasz, a jednak ja, ja się czuję namówiony i mnie namówiłaś. Na pewno poświęcę troszkę czasu na to, żeby poznać TikToka trochę lepiej, zwłaszcza te komediowe treści, myślę, będą do mnie jakoś szczególnie trafiać, więc dziękuję Ci za to, że, że mnie namówiłaś.
No i dziękujemy Wam, że spędziliście z nami to ostatnie pół godziny. Mam nadzieję, że bawiliście się tak dobrze jak ja. Pamiętajcie o tym, żeby dać nam kciuk w górę na YouTubie, zostawcie też komentarz. To bardzo nam pomoże w kontekście tych algorytmów YouTube'owych. No a my obiecujemy, że przeczytamy wszystkie Wasze komentarze, a na najciekawsze postaramy się odpowiedzieć. Także raz jeszcze dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj i dziękuję Tobie, Kasiu, za te bardzo pouczające pół godziny.
Ach, dzięki. E, nie mogę się doczekać, aż będę mogła siebie usłyszeć. <laughs>
No mam nadzieję, że to już będzie niedługo. Także raz jeszcze dziękujemy, no i mamy nadzieję do usłyszenia przy okazji następnego odcinku podcastu Bez Briefu. Trzymajcie się, hej!